Wyobraźmy sobie równoległobok o bokach długości 6 i 4 cm oraz kąt ostry równoległoboku równy 60 stopni. Naszym zadaniem będzie obliczenie objętości oraz pola powierzchni bryły, która powstanie w wyniku obrotu tego równoległoboku wokół dłuższego boku, czyli oś obrotu mamy tutaj. Zacznijmy od definicji funkcji sinus. Sinus kąta 60 stopni to się równa r do 4, czyli jest to stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta do długości przeciwprostokątnej. Sinus 60 stopni to pierwiastek z 3 drugich. Teraz to równanie mnożymy obustronnie przez 4. Jeżeli tutaj pomnożę przez 4 i tutaj pomnożę przez 4, to czwórki się skrócą, czwórka i dwójka się skróci do dwójki i otrzymamy r równy 2 pierwiastek kwadratowy z 3 cm. Teraz, gdy mamy już wyznaczony promień, to możemy policzyć objętość tej bryły. Zauważmy, że gdybyśmy ten stożek, który jest położony o tutaj w tym miejscu, włożyli w to miejsce, no to otrzymamy walec. Czyli policzymy teraz objętość takiego walca. Wzór to pi razy r kwadrat razy wysokość. R jest równe 2 pierwiastek z 3, więc tą liczbę podnosimy do kwadratu. Wysokość równa się 6. Pi przepisuję. Następnie mamy 2 kwadrat, to jest 4. Pierwiastek z 3 kwadrat to 3, czyli tutaj otrzymujemy 12. I to mnożymy razy 6, stąd łącznie mamy 72 pi centymetry sześcienne. Teraz policzymy pole całkowite. Polem całkowitym tej bryły będzie tak, pole całkowite walca oraz dwa pola stożków. Czyli możemy tą sytuację opisać takim wzorem. 2pi r razy h to jest wzór na pole całkowite walca i do tego dodajemy dwa pola stożków.
No i podstawmy liczby. 2pi razy 2 pierwiastek z 3 razy wysokość dodać 2pi, przepraszam, nie, dobrze, 2pi razy 2 pierwiastek z 3 razy 4. Z pierwszego iloczynu otrzymamy 24 pierwiastek z 3 pi dodać, z drugiego iloczynu otrzymujemy 16 pierwiastek z 3 pi. No i to się równa 40 pierwiastek z 3 pi centymetrów kwadratowych. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!